Przebywanie w towarzystwie osób palących jest tak samo szkodliwe jak palenie osobiste, powiedzmy, a powiedziałabym, że może nawet jeszcze gorzej, ponieważ strumień boczny, który powstaje przy paleniu papierosa, zawarte w nim substancje są jeszcze bardziej szkodliwe niż strumień dymu, który inhaluje palacz. Także osoby, które przebywają w towarzystwie osoby palącej, zwłaszcza w domu, w zamkniętym pomieszczeniu, są narażone na wszelakie konsekwencje wynikające z palenia, tak samo jak palacz, albo jeszcze gorzej. Na przystanku powiedziałabym, że może odrobinę mniej, ponieważ jest to świeże powietrze i następuje, wiadomo, jak rozwiewa się ten dym i te substancje szkodliwe w nim zawarte, ale jeżeli jest to kawiarnia, no to bezwzględnie jest to fatalne, ponieważ tak samo się inhalujemy tym dymem jak palacz.
Stanisław Góźdź, doktor, dyrektor Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Ja wiem, że kiedyś wcale nie był pan takim zdrowym człowiekiem i ważył pan ponad 130 kilo. Jak się udało schudnąć, ja zapytam.
Tak, to było dokładnie 137 kilo, to było 32 lata temu. Oczywiście byłem zaprzeczeniem, to co wszystko robiłem, to zaprzeczało zdrowemu stylowi życia, a więc żarłem co popadło, paliłem 60 papierosów, tak, przyznaję się do tego, ale można wszystko to zmienić, jeżeli się włączy tylko myślenie, że należy zmienić, a jesteśmy w stanie to wszystko zmienić, jeżeli się tylko chce.